No dobra, pogadajmy o 1670 roku, czyli kilka lat po potopie szwedzkim. Powiem wam tak. Moje podejście do polskich produkcji chyba znacie, a jak nie znacie, to zaraz wam powiem. Generalnie staram się unikać wszystkiego, co polskie, jeżeli chodzi o kinematografię. Wiem, jest to dziwne podejście, ale hej, tak mam. Są oczywiście bardzo fajne polskie filmy i seriale, które serdecznie polecam. No ale generalnie staram się omijać. No i zobaczyłem któregoś dnia 1670 na Netflixie. No i tutaj muszę się przyznać, nie ja to odkryłem, tylko mama do mnie napisała, powiedziała, że hej, spodobałby ci się ten serial, bo jest zabawny. Ja sobie myślę, kurczę, zabawny serial polski i to jeszcze w 1670. Mówię, to nie może wyjść dobrze. Ale hej, spróbowałem i powiem wam, że przez pół nocy oglądałem cały sezon. Po prostu łyknąłem go jak głupi. Jest to moim zdaniem najlepszy polski serial, jaki kiedykolwiek powstał. No i oczywiście nie oglądałem ich zbyt dużo, a prawie w ogóle, ale ten był po prostu wybitnie przyjemny, wybitnie fajnie się go oglądało, szybko, nie nudził, krótkie 8 odcinków po około 30 minut. Naprawdę bardzo pięknie pokazywały nam życie w tamtych czasach, jak również było to połączone z takimi współczesnymi rzeczami. I właśnie to było w tym serialu najlepsze. No ale od początku. Po pierwsze, aktorzy. Aktorzy naprawdę bardzo dobrze tutaj zostali dobrani, szczególnie Bartłomiej Topa, który grał najsłynniejszego Jana Pawła w historii Polski. <laughs> Powiem wam, ten mem jest po prostu niesamowity, no ale to trzeba, wiadomo, ktoś z zagranicy będzie oglądał ten serial, to w ogóle tutaj nic nie zrozumie i 99% rzeczy będzie dla niego po prostu głupimi rzeczami. Tak więc, no, czy to jest najsłynniejszy Jan Paweł w historii Polski? Może? Kto wie, no nie wiem, czas pokaże. Tak więc on tutaj naprawdę świecił, został dobrany idealnie, ale oprócz Jana Pawła, to muszę wam powiedzieć, że przypadł mi do gustu jeszcze kilka osób. Po pierwsze, przypadła mi do gustu Zofia, czyli Katarzyna Herman, ta żona Jana Pawła, była taka ponura, taka wszędzie wszystko widziała w czarnych kolorach, wszystko brała na nie i to było takie niesamowite, a później się zmieniła. No i przez te 8 odcinków jej postać chyba przeszła największą transformację, tak więc to było naprawdę bardzo fajne. Oprócz tego, no, płaczka Stasia. O Jezu, ja mogę, o Jezu, o Boże, o Boże, kawaler taki piękny i młody był. <laughs> Niesamowicie to było dobre. Krótka rola, ale jakże interesująca, może tak powiem.
Jest to serial satyryczny, serial komediowy. I powiem wam tak, bardzo dużo osób porównuje ten serial do biura, do The Office. No i tylko tak, pamiętajcie, że my mamy swoje polskie biuro, które jest gigantycznym niewypałem, jest beznadziejne i żenujące. I tutaj ludzie porównują to do biura tego US, Office US. I powiem wam, że naprawdę każdy ma tutaj swój odpowiednik. Wiadomo, Jan Paweł jest Michaelem Scottem. Mamy tego gościa z Erasmusa, z Litwy. To jest John Krasiński, jak on się nazywał? No nieważne. Hopper? Nie. Jim Halpert. I tak dalej, i tak dalej. Każdy ma swojego odpowiednika. I powiem wam, że 1670 to nowe, lepsze polskie biuro. Bo powiem wam, że jest warty obejrzenia. To raz. Dwa, jest zabawny, a trzy, jest ciekawy. I to jest chyba najważniejsze. Wiecie, co mnie odrzuca generalnie w polskich produkcjach? Udźwiękowienie. Wkurza mnie to, że w 99% rzeczy, które jednak staram się obejrzeć, co jest w polskiej produkcji, tam nie da się nic zrozumieć. Aktor coś mówi, a ja tego nie słyszę. Ja po prostu tego nie rozumiem, co on mówi. I tutaj ten problem nie wystąpił. Może dlatego tak chętnie i z taką ochotą po prostu i z rozentuzjazmowaniem łyknąłem te 8 odcinków. Być może tak, być może nie, nie wiem, ale na pewno duży udział w tym brało właśnie te udźwiękowienie, jak również no, ta satyra, po prostu jechanie z każdego i ze wszystkich po kolei. No, myślę, że gdzieś tam się ograniczali, wiadomo, ale generalnie humor czasami był naprawdę edgy, jechali po bandzie i to mi się podobało, bo to jest moja para kaloszy, ja taki głupi humor lubię i mi odpowiadał. Oczywiście nie każdemu będzie odpowiadał, no bo wiadomo, każdy jest trochę inny, każdy ma gdzieś tam inny humor, ale ten naprawdę mega mi pasował. 1670 ogólnie uznawany jest za bardzo udany serial. Podoba się większości widzom, jeszcze nie wiadomo, jak to tam będzie z krytykami, bo na przykład na Rotten Tomatoes aktualnie serial ma wynik 95% i głosowało na ten serial, na ten rating ponad 50 osób, tak więc naprawdę bardzo wysoki wynik. Jeżeli chodzi o odcinki, to każdy jest ze sobą mniej więcej połączony, ale tak naprawdę każdy opowiada inną historię i można by było po prostu obejrzeć sobie jeden odcinek i nie tracić nic z poprzednich. Tak więc dajcie sobie szansę, a raczej nie sobie, tylko temu serialowi, dajcie szansę, obejrzyjcie pierwszy odcinek i jak was nie wciągnie, to wiecie, no macie stracone tylko 20 czy 25 minut, ale gwarantuję, że was wciągnie. Gra aktorska jest naprawdę wyśmienita, mamy tutaj bardzo dobrych polskich aktorów. Może nie są tak super znani z tych naszych polskich big blockbusterów, ale są spoko. Katarzyna Herman, mówię wam, świeci. Bartłomiej Topa świeci. Byczkowska jest naprawdę fajna jako Aniela. Sikorski, Matusewicz, Pietryczuk i 1500 innych nazwisk. Po prostu gorąco polecam, bo Adamczycha jest naprawdę chyba miejscem, które warto obejrzeć. Szczególnie, że wszystko trwa 4 godziny około, tak no nie? Mniej więcej. Tak więc jest to taki naprawdę długi film, można by było tak to wziąć, albo po prostu na dwa razy i tyle, w dwa wieczory skończycie. A myślę, że teraz powstanie bardzo dużo memów, bardzo dużo screenów będzie krążyło po internecie, bardzo dużo cytatów, bo są tam naprawdę bardzo fajne teksty, bardzo zabawne. No wiadomo, ten o tym najsłynniejszym Janie Pawle II było tam, że <laughs> chyba mój ulubiony tekst to jest jak Jan Paweł mówił do <laughs> jakiegoś tam mieszkańca Adamczychy: ty to jednak jesteś swój chłop. A nie, czekaj, ty jesteś mój chłop. Wiecie, no <laughs> takie... Ach, Szwedzi. Tfu. <laughs> Nie, no dobra. Żarty na bok. Serial naprawdę warty uwagi, warty poświęcenia tego jednego czy dwóch wieczorów. Ja jestem zachwycony, czekam na drugi sezon i nie mogę znaleźć nic, co by mi się po prostu nie podobało. Tak więc no, oceniałbym go na bardzo, bardzo wysoko. No, może nie 10 na 10, ale takie 9 na 10 to na pewno. Dajcie mi znać, co sądzicie o 1670, jeżeli oczywiście oglądaliście. Jeżeli nie, no to wiadomo, zachęcam was bardzo, bardzo serdecznie. No i możecie mi napisać wasz ulubiony tekst z tego serialu. Zobaczymy, czy większość polubi, czy może macie podobne, może macie inne. Strzelajcie, rozpisujcie się. Na razie.